Najmniejsze Audi jest teraz dostępne także z dodatkową parą drzwi. Maluch z Ingolstadt dostąpił więc zaszczytu noszenia przydomka Sportback, który od jakiegoś czasu noszą większe modele A5 i A7. Jednak w tym wypadku podobieństw należy się doszukiwać raczej z kompaktowym A3. Sportback to bowiem w przypadku A1 nic innego jak określenie dodatkowej pary drzwi. Samochód zyskał nieco na funkcjonalności, ale wymiary nadwozia zachowano takie same. To oznacza, że łatwiej można dostać się teraz do drugiego rzędu siedzeń, ale niekoniecznie wygodnie tam podróżować. Miejsca na nogi jest równie niewiele co w trzydrzwiowej odmianie. Nieco wyżej poprowadzono linię dachu i uzyskane dzięki temu centymetry ledwo czuć. Taki sam pozostał bagażnik. Jego pojemność to zaledwie 270 litrów. Pod maską testowanego egzemplarza pracuje benzynowa jednostka 1.4. Niech Was jednak nie zwiedzie mała pojemność silnika, który doładowany przez kompresor i turbinę generuje aż 185 koni mechanicznych mocy. Może też się pochwalić 250 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Takie parametry czynią z A1 małego sportowca. 100 km na godzinę zobaczymy na prędkościomierzu już po 7 sekundach. Przy pełnym wykorzystywaniu możliwości motoru trzeba się jednak liczyć z niemałym spalaniem, znacznie przekraczającym 10 litrów na 100 km. Oszczędnym polecamy turbodiesla 1.6. O jak najlepsze dobranie przełożeń dba 7-stopniowa dwusprzęgłowa skrzynia S-Tronic, u innych marek koncernu Volkswagena znana jako DSG. Przekładnia zmienia biegi błyskawicznie i niezauważalnie, a kierowca może się skupić na prowadzeniu pojazdu. Do sportowych osiągów pasują sztywne podwozie i precyzyjny układ kierowniczy. Na plus uznajemy także dobrze wyprofilowane fotele oraz trójramienną kierownicę, która jest miła w dotyku i świetnie leży w dłoniach. Audi A1 Sportback to małe auto z dużą ceną. Z podstawową 86-konną jednostką 1.2 TFSI kosztuje 69,5 tysiąca złotych. Nasza topowa odmiana z pakietem S-Line to już wydatek ponad 100 tysięcy złotych. Dodatkowa para drzwi raczej nie przyczyni się do gwałtownego wzrostu sprzedaży. Niemniej jednak Audi wykonało właściwy krok. Jest pewna grupa klientów, którzy nigdy nie wybraliby auta trzydrzwiowego, choćby ze względu na częste podróże z dziećmi w fotelikach. Warto zauważyć, że A1 pozostaje na razie jedynym pięciodrzwiowym maluchem klasy premium na rynku.